Z Ewangelii według świętego Łukasza. Niebo i ziemia przeminą, ale moje słowa nie przeminą. Zapewne nie chodzi o to, że w niebie każdy z nas będzie miał swój ewangeliarz, swoje prywatne wydanie Biblii i będzie je mógł czytać. <laughs> Chyba nie. Bardziej chodzi o to, że w niebie doznamy prawdziwego zachwytu tym, jak każde słowo Pisma zapisane w Księgach Świętych wypełniło się na naszych oczach, jak wypełniało się w historii i jak trwa w niebie, bo słowem Boga jest Jezus Chrystus. Jezus Chrystus, który jest centrum, sensem Królestwa Bożego. Tak, słowo nie przeminie, bo to słowo się w Jezusie będzie na wieczność ujawniać, na wieczność będziemy z tym słowem w bliskości, w komunii, na wieczność będziemy się tym słowem karmić, będziemy go smakować i sycić się słodyczą tego słowa Jezusa Chrystusa. Do zobaczenia jutro.